Czołem, drogi widzu, NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Resident Evil cztery. Czas rozpocząć kolejny rozdział.
Hey, got a smoke?
I do. The kind you like. Now where's the amber?
Unfortunately, it's not on me at the moment. And you really should be telling me what a good job I did. Busted my ass and managed to hide it right before I got caught. Which is why I'm still alive.
The deal was, we get you out of here when you deliver the amber. No amber, no protection, Luis.
<laughs> Such a stickler for details, huh, Ada? Okay, then. I'll go get it now, how about that? And I do have something else I need to get, too.
Hmm, ciekawe co.
This is Roost. I've got some bad news, Condor One. With the weather like this, the chopper can't make its approach. Can you stand by until it clears?
Negative. Too dangerous. We're gonna get out of here and find someplace safe.
I'm sorry. I wish I could do more to help.
<sighs> Don't worry about it. We'll swim home if we have to. Condor one, out. Let's go.
What's... What's gonna happen to me?
Right now, let's just focus on getting out of here.
Yeah, right.
Dobra, naszym zadaniem jest uciec z tej wioski. Zobaczymy, czy nam się to uda. No, mamy handlarzyka. Okej, trochę amunicji. Seems legit.
I'm definitely gonna catch a cold.
I have some new goods that might interest you.
Skoro tak uważasz, to my tu mamy Merchant tip, Midnight Stroll. You ever seen those nasty guns with the tentacles sprouting out of their heads? Not only are they dangerous, but they're a pain to kill too. They do have a weakness. Oh, they absolutely hate bright lights like the sun. That's why you won't see them out during the day. So if you ever go for a walk during the night, I'd be wise to keep some flash grenades handy.
Hell, I keep a couple on me at all times. You could make some yourself using the recipe I am selling, if you're interested.
Welcome. Got some rare things on sale, stranger.
No, brakuje nam tych pierdółek.
Anything else I can help you with?
E, czy my możemy coś sprzedać? Chyba raczej nie bardzo. Okej. O, Riot Gun.
You'll get some bang for your buck, I guarantee it.
Dobra, gdybym chciał sprzedać tą moją broń, tego shotguna, to za pięćdziesiąt dziewięć tysięcy.
Your valuables won't do you much good in the grave. Ah, I'll buy it at a high.
Dobra.
Ah, that there's a real boomstick, mate. It will reduce your target to a bloody pulp.
No i świetnie. No i teraz możemy spróbować stuningować, e, tą strzelbę. Tylko jeszcze jedna kwestia.
Your weapons are in good hands, mate.
E,
I'll see you right.
on mówił, że ma jakąś, jakiś schemat, ale nie ma żadnego.
What you see is what I've got.
Czemu on kłamie?
There you are, as you wished. We're starting to get an idea of your comeback any time.
Dobra. Chyba że ma tą tutaj.
Welcome. What can I interest you in?
Nie, też nie ma. Dobra.
Next time, buy something, eh?
Czy my tu coś mamy? Nie mamy. Dobra, pokażcie mi ekwipunek. E, tu możemy... Nie, nie, nie send to storage. Co ty robisz? Register shortcut, ale tu się zatwierdziło. Super. Niestety nie mamy żadnego tutaj... Mm, tak jakby... Nie mamy tutaj żadnego... Jak to się nazywa? Nie mamy żadnego... No kurde, zapomniałem, co ja chciałem powiedzieć. Pomóżcie mi. Że nie mam żadnego... A, granatu. No trudno. Będziemy sobie radzić.
Uh,
Tighten the defenses. This is a direct order from Lord Saddler himself. Cover the area beyond this point into a defensive position so that no intruders may pass. I am willing to make any and all sacrifices for the sake of the righteous faith. My devout believers, build me an impregnable fortress and make sure any heathen foolish enough to trespass pays for their wicked sins in blood. Super. Ech, to zaczynamy, tak? Nie, nie będę tak strzelał może.
we've got company. Keep moving, but quietly. Got it?
Okay. Oh, I'll try.
Guess we're doing this!
Are you serious?
Boom.
Break already.
Boom.
Damn. I knew.
Boom. Boom. Boom.
One down.
No i fajno. Czemu nie mogę jej... Dobra, bo ktoś jest generalnie za mną. No i fantastycznie. Skubana u góry sobie tam będzie siedzieć i strzelać we mnie. No i dobra. Kolejne pesetasy. Dobra, wejdźmy sobie na górę.
Let's go.
Okay.
Yellow Diamond. Ile tych Yellow Diamondów teraz mam? Trzy. Super, więc możemy sobie tutaj coś uzupełnić. Na przykład Inlay Gemstones. Mamy raz. Chociaż powiem szczerze, że akurat to jest brzydkie. Wolałbym do tego dać sobie na przykład czerwone, czy coś takiego. Tutaj nie, tutaj nie wskoczymy, możemy jedynie zeskoczyć. Naprawdę. Przeładujmy wszystkie bronie.
Sprawdźmy, czy coś gdzieś tutaj nie zwisa, żeby zestrzelić, ale chyba raczej nie bardzo. Dobra, spójrzmy na mapę. Na mapie też się nic nie pokazuje, poza tym, że coś przed nami jest. O kurde, nie zauważyłem tego nawet. Dobra, z naszym zdrowiem nie jest najlepiej. Herbów też za dużo nie mamy, także najlepiej będzie poczekać sobie na czerwone. Ale mamy granaty na przykład. Serio? Uuu, uhu. Serio? Wow. To było bardzo ryzykowne. Ale udało się, to jest najważniejsze. Chalice of Atonement. Coś innego tutaj mamy? No, w zasadzie nic ciekawego. Dobra, to lecimy dalej. Tu jest drabinka w ogóle. Coś mi się wydaje, że tu będzie jakaś taka dziwna mała arena. Świetnie. Jest tu trochę za cicho. Okej, ogień.
Okay, you're good.
Hey.
Sure is quiet.
Jest zdecydowanie za cicho. Dobra, tu jest...
It looks like I need something.
No, tu jest jakiś kołowrotek potrzebny.
Łazi tam u góry.
¿Dónde estáis? Podéis correr, pero no os podéis esconder.
Ups.
¿Dónde estáis?
Ashley, przesuń się.
Sé que estáis ahí. ¿Dónde estáis? Que estáis ahí.
Może chociaż raz uda mi się po cichu coś załatwić.
Podéis correr, pero no os podéis esconder.
No i super. Chyba na chwilę obecną to by było tyle. Dobra, amunicji mam całkiem sporo, także luzik. Tu coś jeszcze leżało, ale to chyba zebrałem. Tak. Okej, dobra, to możemy tutaj sobie wleźć na górę. O, yellow herb, super. Super, super. Tylko coś mi się wydaje, że tu się właśnie dopiero zaraz zacznie. Dlaczego? Bo mamy dziwne przejście dalej, gdzie rzekomo nikogo nie ma, a tu mamy zeskok na dół. Chociaż może się mylę. Ewentualnie nie bardzo. Dobra. No nie wiem, zdecydowanie za cicho, naprawdę. No ale dobra, zaraz... Zaraz się przekonamy, co tu się wydarzy. Uuu. Dobra, wylądowaliśmy w tym samym miejscu.
Okej. First aid spray. O kurde, to tu się będzie grubo coś działo.
Huh. Won't open. Great.
Okej.
Sorry, didn't realize that was yours. I am.
Okay.
Bardzo słabo to wygląda. Dobra, dajemy radę. Tylko teraz kolejna kwestia, czy mogę skraftować ammo do shotguna? Mogę. Super.
Not bad, right?
No i dobra.
Uuu. Ashley? Kto ci kazał wyleźć z tej szafki? Wow, ale to było grube. Ale, dali, ale daliśmy radę. Dobra. A nie da się tu przeskoczyć, okej. Czy jak spojrzę na mapę, to mamy tu sekret jakiś? Żadnego, jedynie amunicja jakaś tam leży. Właśnie, przy okazji przeładujmy sobie. Przypuszczalnie jesteś zmęczona, co, Ashley? U góry coś jest. Nie możemy przepuścić takiej okazji, że coś leży sobie. Dlatego musimy wleźć na górę. O, proszę, nawet skrzyneczka tutaj jest. Elegant headdress. Ashley, czy chciałabyś to ubrać dla mnie? Dobra, ale stąd już nie zeskoczę. A, tędy, dobra. Mogę ją złapać? Nie bardzo. E, nie w tym kierunku biegnę.
Are you hurt?
No, I'm I'm okay. I guess.
You did well back there. Seems this isn't your first time running from creeps.
I can't tell if that's meant to be a compliment.
Oho, zaczyna się tutaj taka relacja między Leonem a Ashley. Ogółem pogoda się w ogóle poprawiła. Oho, już coś słyszałem tam.
Flash grenade. I w ogóle masa amunicji. Też troszeczkę gunpowdera. Sprawdźmy mapę. Wszystko już tutaj zebraliśmy, co było do zebrania. Bardzo do... A co to było? Pominąłem amunicję do shotguna, serio? <gasps> Pominąłem emerald? Oh no, co jest? Dobra, weźmiemy sobie może jeszcze tutaj wytworzymy amunicję, jeśli możemy, ale niestety nie mamy takiej ilości złomu, jaka jest nam potrzebna. No dobra, mówi się trudno. Poradzimy sobie i bez tego, nie?
All right. Come on.
Okay.
Ashley!
Ups.
Leon!
Your soul requires cleansing.
O, jak miło.
Come, child.
Ashley, run! Hurry!
Okej.
Don't worry about them!
Chodź, chodź, Ashley, co ty robisz?
This way! You okay?
I'm stuck!
We need to go!
O.
You gotta be kidding me.
I'm good.
Then run! Close one.
U.
Yeah.
No i se poszedł chyba, nie? Ciekawe, czy da się tego Mendeza tutaj zabić. To ma itemki leżą, no. Ale nie ma pokazane, że są itemki. Dobra. Może będzie dało się to jakoś, nie wiem, wrócić. A może nie.
Listen, you're the one he wants. If we see him again, you run.
What about you?
I'll do my job.
No pasar.
<laughs> Gun rhymes with fun for a reason, stranger. <laughs> Welcome.
Haha.
Well then, what can I do you for?
Dobra, to możemy sprzedać, to możemy sprzedać.
Ruby's all rubbish. It makes no difference.
To też możemy sprzedać.
The price, well, that's our choice to make.
Chociaż nie, chwila. Zaraz sobie coś zobaczę jeszcze. Eee, teraz tak. O, mam jednego flash grenade'a, nawet nie wiedziałem. Dobra, możemy posprzedawać sobie te rzeczy.
A deal well. Don't get
I póki co sobie tutaj pobawimy się troszeczkę tymi e, gemstone'ami. Dobra, mamy jeden cztery za trio. I gdybyśmy teraz wzięli, zrobili w ten sposób, będzie jeden trzy. Dobra, a jeśli byśmy zrobili tak, to będzie jeden dwa. Dobra, czyli faktycznie tutaj akurat jeden trzy to jest maksimum, co możemy wyciągnąć. Dobra. No i teraz mamy tutaj jeden trzy. Okej. Tutaj niestety nie mamy niczego więcej. No ale nie, no nie będę tutaj taki maniany odwalać. Poczekam sobie na trzy takie same. O, na przykład właśnie tu. Bo wtedy mamy jeden cztery, dokładnie. No i jeden cztery to jest maksimum, co wyciśniemy, więc no niestety nic więcej tutaj nie wskuramy. Jeśli tu byśmy chcieli coś wsadzić, no to niestety jeden jeden tylko będzie. Ale za to mamy dwa zielone. Raz i dwa. I za to dostaniemy jeden dwa. Super. Mm, no dobra.
yourself killed. Welcome. Ooh, what you buying?
Teraz możemy mu sprzedać raz i możemy mu sprzedać dwa.
Mm-hmm. Ah, I'll buy it at a high price.
Dobra. Tutaj możemy naprawić sobie nóż. To jest taka, taka podstawa.
Good as new.
Możemy kupić sobie rocket, rocket launcher, ale tego nie chcę akurat.
That cash in Your pocket or your life.
Możemy przetradować?
It's a choice, mate.
Nie możemy w dalszym ciągu. Dobra, możemy zwiększyć damage naszego shotguna.
See how that feels, mate. Fella like yourself should notice the difference right away.
Dobra. Fire rate może niekoniecznie. Reload speed. No tutaj reload speed może.
This kind of work is about finesse, stranger. Little bit goes a long way.
Myślę, że tutaj nie będziemy sobie ulepszać tych segmentów, bo po prostu troszeczkę chyba nie warto.
You'll see.
Mi, mi się wydaje, że zawsze ammo i power było najważniejsze. Reload speed to tak niekoniecznie.
Molding a weapon to suit your specific needs.
Eee, możemy tylko nóż ulepszyć, bo on przecież będzie do końca gry z nami.
<laughs> Try that on for size.
No i dobra.
Anything pleasant travels.
Zapiszmy sobie grę. No i w tym momencie też możemy sobie też ten odcinek zakończyć. A w kolejnym ruszymy dalej. Dziękuję bardzo z tej strony NgeloQuerro i do zobaczyska w kolejnym odcinku.